Możemy uzyskać pomoc z powiatowych urzędów pracy o wypłatę dofinansowania części kosztów prowadzenia działalności gospodarczej dla przedsiębiorcy będącego osobą fizyczną niezatrudniającego pracowników w przypadku spadku obrotów gospodarczych i w następstwie wystąpienia koronawirusa. Logujemy się na stronę naszego Urzędu Pracy. Tutaj dla przykładu podamy Poznań. Przechodzimy do zakładki dla pracodawców i przedsiębiorców tarcza antykryzysowa. Dofinansowanie części kosztów prowadzenia działalności gospodarczej dla przedsiębiorców samozatrudnionych. Klikamy tutaj i wyświetla nam się tutaj uwaga, że realizowana usługa jest wyłącznie przez powiatowe urzędy pracy. Przypominamy, że jest to możliwość tylko dla samozatrudnionych, którzy nie zatrudniają żadnego pracownika. Tutaj pobieramy sobie załącznik zasady samozatrudnienia, umowa samozatrudnienia z załącznikami oraz kalkulator spadku obrotów. Pobieramy umowę ze strony Powiatowego Urzędu Pracy. Oczywiście tę umowę podpisujemy i parafujemy na każdej ze stron. Czytamy oczywiście. Podpisujemy jako przedsiębiorca, następnie klauzula informacyjna. W tym miejscu mamy wniosek właśnie o udzielenie dofinansowania części kosztów. Wypisujemy oczywiście wszystkie nasze dane. W części A miejscowość, w której znajduje się dany urząd pracy. W części B nazwę przedsiębiorcy i adres i siedzibę. Do tego wszystkiego oczywiście dochodzi imię i nazwisko, PESEL, numer dowodu tożsamości, adres. Przechodzimy oczywiście niżej i te informacje również tutaj wypełniamy. W części C musimy wykazać informacje o spadku obrotów gospodarczych. Wskazanie okresu, który wykorzystano do wskazania obrotów. Termin nie musi zaczynać się od początku miesiąca. Miesiąc rozumiany jest jako trzydzieści kolejno następujących po sobie dni kalendarzowych. Musi to być okres dwóch następujących po sobie miesięcy od pierwszego stycznia do jednego dnia przed złożeniem wniosku. W tym miejscu z kolei wpisujemy sumę łącznych obrotów, natomiast niżej musimy wskazać okres właśnie z roku dwa tysiące dziewiętnastego, żeby analogicznie porównać to do roku dwa tysiące dwudziestego i wskazać ten faktyczny spadek obrotów. Na dole oczywiście mamy algorytm, dzięki któremu możemy wyliczyć tak naprawdę właśnie ten spadek i tutaj spadek obrotów w ujęciu procentowym. Możemy oczywiście skorzystać z kalkulatora spadku obrotów, który też jest załączony tutaj do wniosku. I jest to trzecia pozycja tutaj na dole. Ten kalkulator ma właściwie za zadanie pomóc Wam obliczyć procentowo właśnie wysokość tego spadku. Ważną informacją jest, że dofinansowanie obliczone zostanie według przedziałów i jeśli jest to co najmniej trzydzieści procent, wtedy może być przyznane takie dofinansowanie w wysokości pięćdziesięciu procent kwoty minimalnego wynagrodzenia. Natomiast jeśli jest to co najmniej pięćdziesiąt procent, wtedy siedemdziesiąt procent kwoty minimalnego wynagrodzenia takiego dofinansowania Wam się należy, a jeśli jest to co najmniej osiemdziesiąt procent, wtedy może być przyznane w wysokości dziewięćdziesięciu procent kwoty minimalnego wynagrodzenia miesięcznie. Na chwilę obecną takie minimalne wynagrodzenie wynosi dwa tysiące sześćset złotych brutto. Więc myślę, że to jest bardzo potrzebna informacja na chwilę obecną. Chciałabym teraz pokazać Wam przykład tego właśnie, jak działa ten kalkulator, więc po prostu wpiszę tutaj już konkretną kwotę, załóżmy osiem tysięcy, a w tej rubryce wpisujemy łączny dochód tysiąc złotych za dwa miesiące w dwa tysiące dwudziestym roku i kalkulator automatycznie obliczył nam, że ten spadek wynosi osiemdziesiąt osiem procent. Oznacza to tyle, że łapiemy się na ten najwyższy próg i możemy otrzymać dziewięćdziesiąt procent minimalnego wynagrodzenia miesięcznego. Wracamy w tym momencie do naszego formularza i właśnie w tym miejscu wpisujemy ten wynik, który pokazał nam kalkulator, czyli w naszym przypadku osiemdziesiąt osiem procent. Następnie zaznaczamy, jaki tutaj jest ten spadek, czy było to trzydzieści procent, jeśli tak, to tutaj, jeżeli pięćdziesiąt procent i osiemdziesiąt procent to tutaj. Mamy tutaj część D. Wpisujemy oczywiście datę i nie może ona być wcześniejsza niż data od wejścia w życie w ustawy. Wnioskowana kwota dofinansowania. Należy podać łączną kwotę za trzy miesiące. I jeżeli mamy tutaj osiemdziesiąt procent w naszym przypadku, wówczas mnożymy kwotę dwa tysiące trzysta czterdzieści razy trzy. Jeżeli mamy mniejszą, no to wtedy wiadomo tysiąc osiemset dwadzieścia złotych razy trzy, a jeśli trzydzieści procent, no to wtedy kwotę tysiąc trzysta razy trzy. W tym miejscu wpisujemy oczywiście, w jaki sposób chcemy wypłacić pieniądze, czy na konto bankowe, czy w spółdzielczej kasie.
Oczywiście też zaznaczamy numer rachunku. Następnie oświadczenie, podpisujemy się z imienia i z nazwiska. Oczywiście tutaj mamy wzór wniosku formularza pomocy publicznej. Wpisujemy standardowo N I P, PESEL, imię i nazwisko, punkty P K D, wielkość przedsiębiorstwa i tutaj informacje dotyczące sytuacji ekonomicznej podmiotu. Tak, nie, nie dotyczy. Tak, nie lub nie dotyczy. Następnie przechodzimy do informacji dotyczących już otrzymanej pomocy publicznej w związku z COVID dziewiętnaście. Jeśli tak, to jaka to była wartość, rodzaj, nazwa, e, oraz adres podmiotu. W podpunkcie D oczywiście wpisujemy imię i nazwisko, datę i podpis, a na dole mamy informację, że jest jeszcze załącznik numer dwa, do którego jest potrzebny kalkulator obrotów. I jest to oświadczenie o prowadzeniu działalności gospodarczej, które należy wypełnić swoimi wszystkimi potrzebnymi tutaj danymi. I jest tutaj taki mały fragment, przyznane na jaki okres i przedłużone na jaki okres. I tę część wypełnia Powiatowy Urząd Pracy. Zmierzamy już właściwie do praktycznie końcówki tego wniosku. Na samym dole mamy jeszcze oświadczenie wnioskodawcy. E, tutaj trzeba po prostu wpisać miejscowość, datę i się podpisać, a na samym dole klauzulę informacyjną dotyczącą przetwarzania danych. Komplet dokumentów zanosimy do urzędu.